Cześć, vlog żeglowanie na Safranie. Słuchajcie, zbliżamy się do miejscowości Loviisa, Finlandia, Zatoka Fińska, stosunkowo blisko już stąd do granicy z Rosją. Samo miasto jest tam gdzieś w głębi tamtej zatoki i prawdopodobnie nie będziemy tam wchodzić. Natomiast po nocy spędzonej w uroczym Bokhamn postanowiliśmy zmienić nastrój. Mamy nadzieję, że na nie mniej uroczy, choć zupełnie inny, mianowicie zanocujemy w fortecy, twierdzy, która z tej odległości wydaje się być jeszcze mało imponująca, ale gdy się zbliżymy, może będzie fajniej. I jesteśmy już zacumowani w twierdzy Svartholm. Pierwszy raz od dawien dawna przy Y-bomach, wyobraźcie sobie. Widać, że miejsce jest uczęszczane, ale też nie do końca utrzymane, ponieważ zupełnie nie ma gdzie złapać naszej prawej cumy. Musieliśmy w poprzek Y-bomu to zrobić. No dobrze, tak otwarty porcik w cieśninie, w związku z tym teraz wieje właśnie z tamtej strony. Troszeczkę nam buja tutaj, no ale nie rozbuja się nas za, zanadto, ponieważ tam są po prostu płycizny. Na razie. Kolejne ujęcie z fortyfikacji Svartholm i widok z murów na przystań. Podstawowe tylko są udogodnienia, czyli sławojka jak w Szkierach i w gruncie rzeczy restauracja, grillplatz, jak to mówią. Kolejne piknikowe miejsce. Po dojściu do restauracji okazało się, że jest nawet lepiej niż myśleliśmy, ponieważ <clears throat> oprócz sławojek są także normalne, zupełnie przyzwoite toalety, no bez prysznica. To też miejsce do zabawy dla dzieci, jakieś gry.
A poza tym, co zaskakujące w takim miejscu, postój jachtu jest darmowy. Zostaliśmy także zaproszeni, jak wszyscy tutaj, na wieczór, kiedy będzie muzyka na żywo. Ma przyjechać jakiś zespół. Zobaczymy, jak, jaka, jaki rodzaj muzyki, tego się nie dowiedzieliśmy. Pozostaje nam już w takim razie tylko zwiedzać.
Tak więc dzisiaj mamy koncert wieczorem. Okes Orchester. Idziemy na koncert.
Go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Johnny B. Goode. Carry his guitar and he got his sack. Sitting in the trees by the railroad track. People coming miles and miles every day. Oh my little darling, boy, just left every turn and round the room, saying, Johnny be good. Go, go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go. Go, Johnny, go, go, go.
Miłego wieczoru!